Ta opowieść dzieje się na dworze najjaśniejszego cesarza Chin. Cesarza, który miał bardzo chore serce. Pewnego dnia na dworze cesarskim pojawił się poseł cesarza Japonii, który swoimi sztuczkami wprawił w zachwyt cały cesarski dwór.
Nie potrafię słowami wyrazić tego piękna. Najpiękniejszy ze wszystkiego jest
Lecz wszystkie one miały okazać się niczym wobec piękna śpiewu słowika, cudownego śpiewu, który mógł uzdrowić cesarza.
Słowik!
Słowik?
Co wiesz o słowiku?
O samej sprawie.
Tyle, że nikt na dworze nie wiedział, co to jest słowik oraz gdzie go można znaleźć.
Niestety nigdy, nigdy o czymś takim nie słyszałem.
Nikt oprócz skromnej nadwornej pomywaczki.
Mm, widziałeś kiedy słowika? No widziałeś czy nie?
Wiele razy.
Słowika?
Zaniosę cię teraz do cesarza. A tamci niech sobie sami znajdą drogę złota.
Od tej pory życie cesarza zależało od tego, czy uda się odnaleźć słowika oraz czy jego śpiew okaże się piękniejszy od śpiewu innego ptaka. Słowika mechanicznego.
O, jakiś złoty ptak. Sześć diamentów na każdym skrzydle. Kunsztowna robota. Słowik ze złota. Piękniejszy od żywego. Ale...